Przypomnieliśmy sobie już, w jaki sposób zbudowany jest trójkąt prostokątny. Teraz zastosujemy tę wiedzę do zrozumienia, czym są funkcje trygonometryczne. W tej lekcji dowiemy się, czym jest sinus, poznamy jego definicję oraz przykłady. Ja z doświadczenia wiem, że uczniowie uczą się tych funkcji trygonometrycznych w ten sposób, że sinus to jest a przez c, cosinus to jest b przez c i pamiętają tylko schematyczny rysunek, a jeżeli w zadaniu będzie obrócony trójkąt i będą inne oznaczenia, to ta definicja nie działa i wtedy pojawia się problem. Czyli moja rada jest taka, żeby definicję sinusa oraz trzy kolejne definicje nauczyć się na pamięć. No ale wiem, że nauka na pamięć nikomu nie leży i najpierw można spróbować przeczytać sobie tą definicję, spróbować zapamiętać, a gwarantuję, że na przykładach wszystko się rozjaśni i wzrokowo będziemy już wiedzieli, co musimy brać do sinusa, co musimy brać do kosinusa. No to przejdźmy sobie do definicji. Tą definicję następnie przełożymy na przykłady i to wszystko się rozjaśni. Sinusem kąta alfa nazywamy stosunek długości przyprostokątnej leżącej naprzeciwko kąta alfa do długości przeciwprostokątnej. No i my już wiemy, co to jest, yy, która to jest mm, przyprostokątna leżąca naprzeciwko kąta alfa i wiemy, gdzie znajduje się przeciwprostokątna. Yy, Sinus alfa oznaczamy w skrócie sin alfa. No i możemy przejść teraz do przykładu. Tutaj mamy taki trójkąt prostokątny, który jest oznaczony z reguły standardowo, właśnie w taki sposób, że tutaj mamy A, B i C. Tutaj znajduje się kąt alfa, to znaczy, że jeżeli będziemy chcieli wyznaczyć sinus alfa, to będziemy obserwowali i wyznaczali te przyprostokątne, te długości boków właśnie z tego narożnika. No to sinus alfa. Sinus alfa. Zerknijmy na definicję. Sinus alfa to jest stosunek długości przyprostokątnej leżącej naprzeciwko kąta alfa. No i naprzeciwko kąta alfa widzimy, że znajduje się bok przyprostokątna, która jest oznaczona literą A, czyli to jest A, zmienię kolor, o, A przez, yy, i to jest właśnie stosunek tej yy, przyprostokątnej leżącej naprzeciwko kąta alfa do długości przeciwprostokątnej. Czyli bierzemy to, co jest naprzeciwko alfa i przeciwprostokątną, czyli C. No i teraz możemy przejść do kolejnych przykładów, żeby sobie to przećwiczyć. Tutaj mamy taki obrócony trójkąt prostokątny, tutaj mamy kąt prosty. No i teraz chcemy wyznaczyć sobie sinus tego kąta.
Ten kąt nazwę również alfa. A długości boków oznaczymy sobie w ten sposób. Tutaj niech będzie E, tutaj F, a tutaj G. No to sinus alfa. Czym jest sinus alfa? Próbujmy już zapamiętywać tę definicję i już będziemy wiedzieli, czym jest sinus. Do sinusa musimy wziąć to, co leży naprzeciwko tego kąta, czyli F, do przeciwprostokątnej, a przeciwprostokątna jest oznaczona literką G. No ale wiemy, że trójkąt prostokątny ma dwa kąty ostre, no i tutaj oznaczymy sobie drugi kąt ostry, beta. I czym jest sinus beta? Sinus beta, beta mówi nam, że będziemy interpretowali te długości boków w tym trójkącie z tej perspektywy, bo tutaj znajduje się kąt beta. Czyli sinus beta to jest to, co leży naprzeciwko tego beta, czyli E, do przeciwprostokątnej. No a tutaj się nie zmienia przeciwprostokątna, ona jest również oznaczona literą G. No i to jest cała filozofia tego, czym jest sinus. Musimy tylko wiedzieć, co przez co podzielić. Czyli funkcje trygonometryczne to jest nic innego jak dzielenie odpowiednich długości boków. No i tutaj mamy taki trójkąt prostokątny, gdzie już mamy konkretne długości boków, trzy, cztery, pięć. No i kąty najczęściej oznacza się alfą, betą oraz gammą. Gamma, no i właśnie ten symbol oznacza, że to jest gamma. Warto to zapamiętać, bo często ten symbol się pojawia. No i co to jest sinus gamma? Gamma mówi nam, że będziemy interpretowali i brali te długości boków, które są nam potrzebne w tej definicji z tej perspektywy. Gdzie znajduje się gamma? Gamma znajduje się tutaj. Sinus to jest to, co jest naprzeciwko gamma, czyli trzy do przeciwprostokątnej, a przeciwprostokątna oznaczona jest piątką, czyli ma długość pięć. No i jeżeli, wyznacz-, jeżeli nazwiemy sobie drugi kąt ostry, no na przykład standardowo alfą, niech tutaj będzie alfa, to czym będzie sinus alfa? Wydaje mi się, że już możemy spróbować samemu wyznaczyć sinus alfa. Musimy pamiętać, że bierzemy to, co jest naprzeciwko alfa, czyli cztery, do przeciwprostokątnej. Przeciwprostokątna też się nie zmienia, to jest pięć. No i to jest cała filozofia, tutaj nie ma nic trudnego. W kolejnej lekcji dowiemy się, czym jest kosinus. Kosinus jest oparty na tej samej zasadzie, trzeba tylko wiedzieć, jakie długości boków trzeba sobie wziąć, jak, jak musimy sprawdzić stosunek jakich boków. No i Tak samo w kolejnej lekcji zapisałem słownie, czym jest kosinus i będę pokazywał na przykładach, w jaki sposób wyznacza się kosinus. No ale jeszcze dla przypomnienia, yy, przypomnijmy sobie, czym jest sinus. Sinusem kąta alfa nazywamy stosunek długości przyprostokątnej leżącej naprzeciwko kąta alfa, czyli w sinusie bierzemy zawsze to, co jest naprzeciwko kąta alfa, tak jak robiłem to w przykładach poniżej, do długości przeciwprostokątnej, czyli do tego boku, który leży naprzeciwko kąta prostego. No i zapraszam do kolejnej lekcji, gdzie będziemy wyznacza-, gdzie poznamy, czym jest kosinus i będziemy sobie na przykładach wyznaczali kosinusy kątów ostrych w trójkącie prostokątnym.